Budzik jeszcze nie zadzwonił?
Dziwne.
Bzz, bzz. O, już.
O, <laughs> dobra.
Tak w ogóle to hej.
Hej. Dziewczynki, przyjdźcie jeść i babcia przyjechała, przyjdźcie. Już idziemy, tylko się ubierzemy.
Ja! Tylko się ubierzemy!
<laughs> Dym wisi bubble tea.
Dobra, ubieram to.
Dobra, ja już się ubrałam, mam ten sam naszyjnik co ty.
Ja też. A, tylko że ja mam z białym kwiatkiem.
No, a ja mam fioletowy. <laughs> Dobra, a jeszcze kota muszę obudzić.
A.
I dać mu jedzenie. Pipi, proszę jedzonko. Miau. Dobra, idź już do siebie. Chodź, siora, po jedzenie.
Idę. Jak wrócimy, to ja dam...
Hej mama, hej babcia. Hej, hejka. Witajcie dziewczynki. <laughs> Dzień dobry, hej babcia. Sorry, że powiedziałam dzień dobry. <laughs> No nic się nie stało. Czekajcie, ała. Muszę was tu wycałować. Dobrze, możecie iść już jeść. <laughs>
Tam jest zawsze śniadanie.
Tak.
Dobra, bierzemy sobie do góry.
Dobra, mamy. No. Dobra, położyłam nam ciasteczko. Ale dobre dzisiaj. A o której twój chłopak dzisiaj przychodzi?
No. O 15.
O, <laughs> mój też. Ale mamy bałagan.
No wiem, może posprzątajmy swój pokój.
No. Dobra, trochę tu ogarnęłam. I jeszcze kota dam mu drugą porcję.
A, ja właśnie Guciowi muszę go nakarmić.
No bo ogólnie, a ile ty dajesz swojemu psu jedzenia? Bo ja daję 2 śniadania.
<laughs> Ja też. Proszę, Guciusiu.
Miau, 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 miau. Miau.
<laughs> Słodziaczki z was.
<laughs>
Dobra. To co teraz, Siora, robimy?
Jeszcze nie wiem. A, ła. A czy twój chłopak też coś zostawia? Bo u mnie zostawił naszyjnik.
No, a u mnie zostawił czapkę.
Dobra, obejrzmy coś po prostu na telewizji.
No. O!
O, ktoś puka, pewnie chłopacy przyszli.
Tak.
Idziemy na dół. Hejka.
Hejka.
Hej.
Mua.
<laughs> Znowu zostawiłeś coś u mnie? O, dziękuję.
Zostawiłeś czapkę.
Od razu to założę.
O, dzięki. A, położę sobie tutaj, wezmę, jak sobie już pójdę.
Oj, czekaj, bo ciężko mi jest to założyć. Czekaj, nie podglądaj.
O, Guciusiu! Ruff, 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 ruff. O, Guciuś. Chyba cię polubił. No, ja lubię Guciusia.
Dzięki, że mi to przetrzymałaś. Proszę. Zresztą nikomu nie mów, ale czasami to nosiłam. <laughs>
Słodki ten twój piesek. Może być też twój.
Hej, Kitty.
Guciusiu, słyszałeś? Możesz być mój.
Miau, miau, miau.
<laughs> Guciusiu.
Ej, już, już. Pipi. Trochę spokojniej, bo
<laughs> Guciusiu, nie szczekaj.
Aria będzie zazdrosna.
Jesteś też moim pieskiem.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Ej, stary.
No. No, wiesz co, muszę ci coś powiedzieć.
No właśnie, powiedziałem do ciebie, stary, bo coś chciałeś mi mówić, ale dziewczyny już nam otworzyły.
No. Poczekajcie chwilkę, bo muszę coś załatwić.
Okej.
Słuchaj, <laughs> znalazłem coś fajnego.
Co?
Wczoraj patrzyłem na internet i zobaczyłem taką nową, nowe, jak to się nazywa? Takie miejsce, nie pamiętam jak to się nazywa, gdzie jest nowe piwo i...
Co?
No i ono jest takie dobre, jak pójdziemy od dziewczyn, to pójdziemy.
No!
<laughs>
Co wy robicie? Ogarnijcie się.
Właśnie. Ej, kochana, Siara, chcę ci coś powiedzieć.
No.
Nie podsłuchujcie. Dobra, dobra.
Dobra, Jezu.
Wiesz, że co dzisiaj, właśnie teraz sprawdzam, czy będzie otwarte, ale nie jestem pewna, ale znalazłam nowe bubble tea.
Serio, możemy pójść, jak chłopacy sobie pójdą.
Tak, no właśnie o tym myślałam. <laughs>
Ale stary, ja chcę iść już na to piwko.
A ja chcę już iść na to bubble tea.
Skoro chcecie iść na piwo, to sobie już pójdźcie, a my pójdziemy na bubble tea.
No właśnie, no.
No dobra, Jezu, to idziemy.
Okej. <laughs>
Ha! Rzeczy! A!
No stary, nie pamiętałeś?
No nie.
Chodźmy.
Jezu, co oni są głupi.
Dziwni są. Dobra, idziemy na bubble tea.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Akurat już zamykam.
Prosimy, chociażby tak na wynos.
No dobrze.
Dwa.
To jakie smaki kuleczek?
A ile można wybrać?
No, do 4.
Dobra, to ja chcę tak. Arbuzowy, truskawkowy, bananowy i... Kiwi czy gruszkę? Dobra, wezmę kiwi.
No dobra, to ja chcę arbuzowy, kiwi, jabłko i truskawka. Dobrze. Proszę, tu dla pani, a tutaj dla pani.
Dziękuję.
Już zamykam. Dziękujemy, że pani nas przyjęła.
Tak, pa pa.
Do widzenia. Ale dobre to bubble tea.
O, no. <laughs> Dziewczynki, babcia jedzie, przyjdźcie się pożegnać. O nie, <laughs> idziemy.
Dobrze, idziemy. Pa, dziewczynki.
Pa, babciu.
Mua, mua, do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
No to co?
Szkoda, ale będziemy się z babcią widzieć za 2 tygodnie ma urodziny, nie?
No, dobra.
Kończy 89 lat!
No, dobra, chodźmy już do pokoju. Pa, a mamo.
No, pa mamo. Pa dziewczynki.
Ech, to co teraz?
Nie wiem.
Może pobawmy się z naszymi zwierzaczkami.
No. <laughs> A, ja muszę wyciągnąć zabawki.
Guciusiu! Chodź, oj. Guciusiu, ci porzucam zabawkę.
Dobra, co by tu dzisiaj wybrać?
Masz tutaj kwiatka. Hop.
Dobra, wybieram to.
Ruff, ruff.
O, ale to ciężkie.
Ruff, ruff, ruff.
Miau.
<laughs>
<laughs> Miau. Córeczki, chodźcie tu na chwilę!
Już idziemy. Oj, Guciusiu, musimy się już pożegnać.
Tak. No. Miau.
Weź to, co jest fajna zabaweczka. Oj, Guciusiu.
Dobra. Siora, poczekasz tylko schowam, okej?
Ojeju, Guciuś. O Jezu.
Dobra. Oj, twoja bubble tea się przewróciło. Uf, już jest pusto.
Poczekaj, bo muszę Guciuś.
Dobra, potem to wyrzucimy, nie?
Dobra, chodź już.
Idziemy. Mamo, co to za facet?
No właśnie.
To jest... To mój nowy partner.
Co?
Co?
A!
<laughs> Nie wierzę!
No ja też.
Ale one są niefajne. Jak mogę ciebie nie zaakceptować? Ja cię kocham. Takie brzydkie jeszcze do tego są.
No. No właśnie, ale jestem taki fajny, a te twoje córki są takie brzydkie.
No właśnie.
Słyszałaś, co mama u nas mówiła?
<laughs> Tak, i ten gość też.
Dzwonimy do babci.
<laughs> Tak.
Druga część nastąpi.
Tompi, bajo!
Pa!